Kaczki, och, ile hałasu na wiosnę robią. Ze wszystkich stron na staw się zlatują. Szukają miejsca, gdzie gniazdo zbudują. Jeśli kaczka i kaczor sobie takie miejsce na stawie wypatrzą, wszystkie inne kaczki stąd wyganiają. Tak mocno się biją, aż piórka na wodzie zostają. Żadna inna para kaczek tutaj gniazda nie zbuduje. Jak kaczka jajka wysiaduje, to kaczor jest obok i jej pilnuje. Kiedy kaczęta się wyklują, on sobie gdzieś odlatuje. Mama kaczka na stawie z maleństwami zostaje sama. Troskliwie się nimi opiekuje, przed jastrzębiem i innymi drapieżnikami pilnuje. Kiedy coś ją zaniepokoi, przerażona głośno kwacze. Wtedy maleństwa w zaroślach się ukrywają, a jak niebezpieczeństwo już minie, cichutko zakwili, one do niej przylatują. Cały czas się nimi opiekuje. Kiedy już piórka mają, mama uczy ich latania. Trudno tą umiejętność zdobyć. Już się wydaje, że polecą. Niestety kawałek pofruną, ale znowu na wodę spadają. Kaczka cierpliwie je obserwuje. Wie, kiedy już są gotowe do lotu, a razem z dziećmi odlatuje.